No możesz.
O kur... No powiem tak, generalnie super, super. Wydaje mi się, wydaje mi się, że... No dzień dobry, mamy to. Dobiliśmy wczoraj sto tysięcy widzów, więc moi drodzy, jestem zmuszony, żeby najzwyczajniej w świecie ech, zamówić przycisk na sto tysięcy z napisem Yoshi, ale <laughs> sram. Super jesteście, naprawdę super jesteście, że do tego dążyliśmy i... No tak, super. Tak czy jak wstęp nagrywam kiedy indziej do tego odcinka, ze względu na to, że był on nagrywany wcześniej, a chciałem wam po prostu bardzo podziękować za to, że tak szybko jest tutaj nas sto tysięcy na tym kanale i mam nadzieję, że każdy z was subskrybuje oczywiście z dzwonkiem, bo odcinki codziennie o ósmej zero zero, przypominam. No i jako, że dobiliście dziesięć tysięcy w górę, to idę skraftować sobie łóżko i położyć je w netherze. I nie wiem, jak się wyhuśtam, to możecie mnie zwyzywać w komentarzu, a jak się nie wyhuśtam, to <laughs> musicie mi napisać, że jestem koks. Taki warunek, dobra? Jeśli wchodzicie w ten układ, to koniecznie zostawcie ponownie dziesięć tysięcy łap w górę, a w następnym odcinku walnę wam fikołka z okazji stu tysięcy widzów, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak się turlam, e, to like. Mogę też skoczyć do basenu, ale to może kiedy indziej. Super są te challenge za dziesięć k lajków, Filip. Super, super są widzowie, że zostawiają, żeby zrobić z siebie debila. Dobra, robimy siup w takim razie. Spadamy do piekła, czyli tam, gdzie mo... Wow, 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 czyli tam, gdzie moje miejsce. Ja dupia. Możemy zrobić misję samobójczą w takim razie. Jaka tu grawitacja jest po... Walona! No super, naprawdę, fajnie, fajnie się bawię. Dobra, stawiamy w takim razie łóżko. I uwaga, trzy, dwa, jeden. No! Dokładnie tak. Zapraszam do odcinka. A i Instagram yoshihitomayo obserwujcie, bo tam e, codziennie wrzucam na Instastory kodzik na darmowe siurcoiny, za które możecie sobie kupić na przykład Minecrafta Premium na moim Discordzie, więc e, Instagram yoshihitomayo, e, patrzcie sobie na kodzik i, i lecimy z odcinkiem.
No.
Wytyfy, co to było?
Latam. Chcesz kupić taki trójząb?
Ile kosztuje taki trójząb?
Chodź, zapraszam, bo mam w sklepie jeden, wiesz?
Wytyfy. Dobra.
W sensie to jest trójząb, zobacz, patrz, pokażę ci, jak on działa. Możesz sobie przetestować, tylko uważaj, bo tutaj jest ten void, nie?
No.
Zobacz.
No.
Generalnie to działa tak, że jak jesteś w wodzie, to możesz się, wiesz, wybijać, robisz jakieś tutaj, wiesz, breakdance'y i zobacz, i możesz sobie, wiesz, tak skakać pomiędzy wodą, nawet w wodzie możesz pływać.
Aha. No. A mogę spróbować?
Jasne, proszę bardzo. Jak ci się spodoba, to zapraszam, mam w sklepie taki.
Ja. No właśnie podobają mi się takie rzeczy. Dobrze wiesz o tym.
Zapraszam, zapraszam.
Dobra, i czekaj, jak ja tego używam teraz? Prawym?
Prawym, przytrzymujesz.
Woo! Jakie to jest...
Fajne, co?
Jakie to jest fajne!
No, to jest sztos totalny.
O! O!
Ale to jest kozak!
O, to jest sztos i wiesz, tylko uważaj, bo tam jest, żebyś tam nie wpadł nigdzie, no nie?
Dobrze, dobrze.
Chodź. Ale generalnie super jest ten trójząb, serio, polecam.
No, no, no. Dobrze.
I mam w sklepie taki jeden nawet, więc no.
O, tak, tak, tak się składa, że masz go w sklepie teraz.
Tak, tak się składa, że mam go w sklepie.
Dobrze, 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 super.
Także zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Oj, byczku, ja bardzo chętnie kupię taki gadżet.
W ogóle nie wiem, czy słyszałeś, ale w moim sklepie ostatnio pojawiły się nowe towary.
Tak? No właśnie, ja jestem stałym bywalcem w tym sklepie, ale zazwyczaj nic tam nie było.
Uh-huh. No, teraz jest, widzisz? Sklep został uzupełniony.
Mhm.
Jeszcze będą czapki od The Teamu do kupienia e, i kilka innych rzeczy.
A, to ja, to, to ja czapkę J D Teamu muszę kupić?
Dobrze, zapraszam. Tutaj jest cały asortyment sklepu.
To ja kupić czapkę J D Teamu muszę?
Zobacz, to jest w ogóle akacja sapling i jestem jedyną osobą, która ma akację saplingi, nie licząc buraka.
No.
Nie wiem jak.
Okej. W sensie... Właśnie skąd ty to masz?
I tutaj masz, i tu masz trójząb.
Skąd ty to masz?
Wiesz co? Generalnie to nie wiem, była sobie akacja jedna, no i tego i, i chyba to była jedyna na serwerze, która nie była zniszczona przez buraka.
A. Okej, dobra. Uuu, dobra, ten trójząb. tysiąc pięćset. Kurde no. A masz coś jeszcze ciekawego? Czy czekaj, zapl- zaplecze, wchodzisz na własną odpowiedzialność.
No,
Mogę wejść na własną odpowiedzialność, czy nie?
no tak, no tam też jest sklep.
Aha! Okej. Dobra, tu jest rozdymka, tu są kelpy. Czemu tu są różne... Aha! Belgii... <laughs> Belgijczyk tibijski! O ja dupia. Bagienne ziele?
Tylko, tylko jak coś nie mów policji.
Dobrze, nie powiem, nie powiem. Czemu tam jest papug Boży, to się nazywa?
No to jest taki, taka odmiana.
To powinna być najgorsza odmiana, taka za dolara.
Kelpa, wiesz?
Taka za dolara.
Wiesz co, no ale ta akurat jest dosyć mocna. Jak ją bierzesz, to nagle ci się włącza tryb jawor.
Mm. Tak? To dobra, to ja może przed kupieniem trójzębu nie będę spożywał tego typu rzeczy, bo...
No. Lepiej nie, no lepiej nie, lepiej nie.
<laughs> Dob-
Ja też nie spożywam, ja tylko sprzedaję.
Dobrze. E, generalnie tak, czekaj, Unbreaking trzy. Aha. Dobra, generalnie tak. Powiem ci, że mam dwa tysiące siedemset dolarów w tym momencie.
Mhm.
Wydaje mi się, że skoro od Citroxa kupiłem y, miecz drewniany e, z sharpnessem bodajże sześć za osiemset dolarów, to wydaje mi się, że zakup zostanie tutaj, o, proszę bardzo.
Tak. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Przyjacielu, tutaj w ogóle w gratisie, zobacz, e, proszę bardzo, prezencik dla ciebie.
Ojej. Oj tak.
E, dam ci w ogóle ciekawostkę a propos tego zakupu.
Mhm.
E, otóż przyjaciel...
O.
Sekundkę, bo donate.
No tak, tak, tak.
Otóż, przyjacielu mój drogi,
Mhm.
to jest trójząb, który należał do Jawora.
I został ukradziony przeze mnie w momencie, kiedy należał.
Dobra. Dobra, dobra.
Nie, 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 nie. Należał, należał, no należał, już jest mój. I w momencie, kiedy, i w momencie, kiedy ja chciałem mu go oddać, chłop ukradł mi moje bloki diamentów i je sprzedał mnie w sklepie i tysiąc dolarów straciłem.
<laughs> Mhm. A no tak. No.
E, I powiedział, że no, nie oddajesz mi trójzębu, jesteśmy kwita. W sensie, bo nie chciał, ja chciałem mu, on miał, miał mi oddać dolary, które stracił, czyli tysiąc dwieście, e, a ja miałem oddać trójząb i mieliśmy być kwita, nie?
Mhm. Aha, no.
No, no ale powiedział, że nie będziemy kwita, no i dlatego ja z Jaworem, Jawor stwierdził, że jesteśmy kwita i trójząb należał do mnie, no i trójząb w tym momencie został wystawiony w sklepie na sprzedaż. Za cenę wydaje mi się ok, bo to jest aktualnie chyba jedyny do kupienia.
Aha.
Torek miał taniej, aczkolwiek Torek jest out of stock, wiesz?
A poza tym Torka bym nie kupił, wiesz? Tak mi się wydaje. W sensie, wspierając Torka, wspieram Evrona tak naprawdę.
O.
A wspierając, a wspierając Evrona robię źle.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Po prostu.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Tutaj masz dynię, jakbyś się miał dyni też jeszcze na serwerze nie ma. Tutaj masz akacje, saplingi. E, ich też nie ma na serwerze. Burak je ma, ale Burak chyba nie chce, nie chce ich dawać.
Mhm.
No i tutaj masz diamenty, żelazo, złoto, jakbyś nie miał, potrzebował.
Okej.
Lata masz zaplecze, e, tam.
Znaczy, powiem ci tak, ja to drzewko przemyślę, bo kusi mnie kupienie akacji, tak szczerze.
Mhm, no dobra, no w sensie e, sadzonek są trzy, jak coś do kupienia.
To... O, okej, dobra, to sobie przemyślę.
Każda kosztuje sześćdziesiąt sześć dolarów.
Dobra, sobie przemyślę w sumie i będzie kupowane. Czekaj, ja muszę, czekaj, muszę wskoczyć do wody.
Jasne, jasne.
W ogóle...
Robisz teścik?
Ta, robię test. Czekaj, diamenty sobie będę musiał zbroję w ogóle naprawić, bo te, po tym evencie wczorajszym to mnie tak ten Wither nawalał po pysku.
A, wy, a dać ci ciekawostkę?
No.
Ja w sumie na tym wyszedłem na plus, bo mi Yahoo zwrócił wszystkie itemy, jakie miałem.
Aha, okej.
<laughs> I są nowe, czyste, nieużywane.
Ej, lol, tutaj można...
Tak, możesz tak robić, no. Tak, możesz, możesz. I jesteś wtedy bardzo szybko tam, wiesz?
Dobra. Czekaj.
O, przepraszam!
O!
Ile się zostało?
I pół H P mi wziąłeś.
No właśnie, no to ma potężnego kopa ten trójząb.
Ja, ej. No, ej, czekaj, bo ty w zbroi jesteś.
On im też się bije, nie?
No, ej, czekaj, to ty w zbroi jesteś, to cię dupnę może, zobaczymy, czy... Ile ci zabierze.
Możesz, możesz jak najbardziej spróbować.
Dobra, czekaj. E, tylko nie wiem, czy trafię w ciebie. Nie.
Ja stoję, no stoję, stoję.
Aha, tutaj w tym miejscu. Dobra, uwaga. Ile dostałeś?
Serduszko, czyli tak bardzo dużo.
No i tak spoko, bo w sumie full enchanty.
Więcej niż miecz, wiesz?
Dobra.
Generalnie damage ma to ma dziewięć atak damage, miecz ma dziesięć, ale jest to impaling, nie? Który jest mocny bardzo.
O Jezu, ale stary... <laughs> Jakie to jest insane w ogóle!
No właśnie, to jest super, nie? To jest taka elitra, jak jest deszcz, to możesz tym latać w nieskończoność.
Co ty gadasz? To jest najlepszy zak...
Tak, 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 jak jest deszcz, możesz latać totalnie w nieskończoność.
Czekaj, bo tak myślę nad jedną rzeczą, żeby zrobić. Dobra.
Ja wiem, nad czym myślisz, ja myślę nad tym samym.
Dobra, uwaga.
Robisz to?
Ta robię. Tak czy... O, dobra.
Ja też to robię.
Ja zrobiłem inaczej trochę.
Nie trafię, nie trafię, ja, a ja nie trafię.
Serio?
Ale wiadro god, no co mam powiedzieć?
Czekaj, czy mam wiadro? Nie mam wiadra w ekwipunku. Dobra. Ja tutaj spróbowałem zrobić trzy tego, zrobić... A, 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 jak to się nazywa?
Nie ma zasięgu, żeby dolecieć chyba, wiesz?
Nie ma?
Chyba wydaje mi się, że nie. Chyba, że ja źle to zrobiłem. Jest taka szansa, że źle to zrobiłem.
Czekaj. No nie ma, patrz, ale wpadnę sobie tutaj, o. O! Ale to jest potężne!
<laughs> Jak ty wyglądasz śmiesznie z tym łóżkiem na mordzie.
<laughs> Ja powinienem sobie różowe łóżko zrobić, bez kitu.
Bez kitu, zrób sobie sobie. <laughs>
Ej, czekaj, a... Czekaj, a tak zrobimy to?
No możesz.
O kur...
<laughs>
No powiem tak, generalnie super, super. <laughs> Wydaje mi się, wydaje mi się, że... Wydaje, wydaje mi się, że nawet dobrze, że Jawor nie ma tej broni, bo prawdopodobnie to by było...
Tak, wydaje mi się, że a ty miałeś seta weku, taka ciekawostka.
No ja wiem, miałem seta, ale rozwalony jest prawie, wiesz, nie chciałem go zakładać.
No ale jest, serio, ja polecam, serio. Kupiłem do Torka, co nie?
No.
I powiem ci, że z niczego nie jestem tak zadowolony jak z tego. W sensie nawet na eventach, jak są jakieś eventy, trzeba gdzieś szybko pobiec, co nie?
No, no, no.
No to wiesz, cała mapa jest po prostu, jest w wodzie, co nie? No i po prostu sobie skaczesz jak szef.
Mhm. No.
No tylko trzeba uważać, żeby do Voida nie wpaść, bo teraz wiesz, zobacz, tutaj magister, tak dam ci już tipa, nie? Bo ja już miałem dwie sytuacje, że od Voida dzieliła mnie dosłownie jedna kratka, patrz, chodź tutaj, no i już dalej nie skacz.
No. Okej. O. Dobra.
No bo zobacz, w tym miejscu magister zrobił... No sam widzisz, co magister zrobił. Magister zrobił wielką dziurę do Voida, nie?
Mhm, dobra, czekaj, czekaj, już patrzę.
No i tutaj trzeba uważać, żeby nie wpaść, bo serio, ja już dwa razy, nie wiem, byłem, na, byłem gdzieś na tutaj, o, spadłem czy coś.
Okej.
Tak losowo.
Ale czekaj, bo teraz jak do Voidu wpadasz, to chyba i tak do Netheru lecisz.
A wiesz, że nie wiem nawet?
<laughs> Można sp- spróbować.
Można, no. Mo Wolałbym nie, szczerze.
Ja też, ja też nie.